Naturalne jeziora województwa podlaskiego. Powierzchniowe wody stojące, czyli jeziora, są liczne w granicach województwa podlaskiego. Aktualnie istnieje trzysta dziewięć naturalnych jezior o zróżnicowanym kształcie, powierzchni i pojemności wody. Najgłębsze z nich, mezotroficzne jezioro Hańcza, osiąga największą w Polsce wartość wynoszącą sto osiem i pół metra. W województwie podlaskim dominują jeziora przepływowe, a drugą liczebnie grupę stanowią jeziora bez dopływów i odpływów, odizolowanych topograficznie od powierzchniowego systemu drenażu wodnego. Najwięcej jezior znajduje się w dorzeczu Niemna. Największe i najgłębsze jeziora polodowcowe we współczesnym krajobrazie północno-wschodniej Polski to najczęściej rynnowe i wielorynnowe. Mają poligenetyczny charakter z kilkoma cyklami tworzenia się zagłębień wypełnionych wodą. Jako jedyne w kraju mają założenia neotektoniczne, gdyż oprócz aktywności lądolodu w czasie zlodowaceń, ważną rolę w ich utworzeniu odegrała aktywność sejsmiczna relatywnie płytko występującego podłoża skał metamorficznych z początku kształtowania się skorupy ziemskiej. Kolejna grupa to owalne jeziora wytopiskowe, ale o niewielkiej powierzchni. Poza dominującym polodowcowym pochodzeniem jezior mamy też grupę jezior fluwialnych, czyli rzecznych, które występują w dolinie największych rzek regionu Narwi i Biebrzy oraz Supraśli. Ilość starorzeczy funkcjonujących głównie jako samodzielne jeziora w regionie była dawniej o wiele większa niż obecnie, ze względu na szybkie ich wypełnianie się osadami i szczątkami roślinności, szczególnie podczas powodzi. Do największych jezior starorzecznych zalicza się jezioro Niklesz, położone w strefie kontaktu doliny Narwi i Biebrzy. Inne starorzecza w Dolinie Bugu, tak zwane Burzyska, Narwi, tak zwane Narwice, są spotykane, ale nielicznie. W województwie podlaskim znajduje się kilka obiektów, które dawniej uznawano za jeziora, a obecnie znajdują się w fazie zaniku i przekształcają się w silnie uwilgotnione grzęzawiska, pozbawione lustra wody. Trudno je zatem uznać za jeziora. Są to dawne jeziora o charakterze reliktowym, powstałe po zlodowaceniu Warty. Do nich należy zaliczać dwa jeziora Nieckie i Grudeckie, Gorbacz i Wiejki, które mimo statusu rezerwatowego nie oparły się presji efektów melioracji i pobliskiej eksploatacji torfisk wysokich. Praktycznie od początku dwudziestego pierwszego wieku przestały istnieć jako jeziora z jednolitą, stałą taflą wody, bowiem stały się jedynie mokradłem. Jeszcze w połowie lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku głębokość maksymalna jeziora utrzymywała się w granicach trzydziestu do czterdziestu centymetrów z typowymi cechami wód jeziora dystroficznego.
Obecnie stan jeziora Gorbacz i pobliskiego jeziora Wiejki, podobnie jak jeziora Łacha, upoważnia do stwierdzenia, że straciły one cechy jezior i powinny być skreślane z aktualnej listy jezior Polski. Dawne, blisko dwudziestohektarowe jezioro Łacha istniało w północno-wschodniej części Puszczy Kurpiowskiej, czternaście kilometrów od Kolna. Na terenie województwa można wyodrębnić sześć skupisk jezior, tworzących najczęściej naturalne układy jeziorno-rzeczne z biegiem Czarnej Hańczy, Marychy i Szeszupy w dorzeczu Niemna, a w dorzeczu Narwi wzdłuż Rospudy, Jegrzni i Ełku. Najgłębsze z nich, mezotroficzne jezioro Hańcza, osiąga największą w Polsce wartość wynoszącą sto osiem metrów. Rozległe jezioro Wigry, położone w Wigierskim Parku Narodowym na biegu Czarnej Hańczy, oprócz słynnego klasztoru Kamedułów, jest znane jako kolebka polskiej hydrobiologii dzięki przedwojennej działalności stacji hydrobiologicznej w Płocicznie i Starym Folwarku i jej kierownikowi Alfredowi Lityńskiemu. Jezioro Rajgrodzkie, w części leżące w województwie podlaskim, obecnie sztucznie podpiętrzane, stanowi rezerwuar wody do nawadniania Doliny Biebrzy i jest ważnym obiektem w rekreacji i turystyce. Wśród jezior województwa podlaskiego blisko czterdzieści małych powierzchniowo śródleśnych naturalnych jezior dystroficznych zwanych sucharami zaliczanych jest przez system Natura dwa tysiące do najcenniejszych przyrodniczo siedlisk Europy. Blisko połowa z nich leży w granicach Wigierskiego Parku Narodowego. Ich specyfikę prezentuje kolejny podcast z naszej serii. Powierzchniowo duże jeziora podlegają defragmentacji na skutek zarastania, wypełniania się osadami jeziornymi. W jeziorach województwa podlaskiego zidentyfikowano dotychczas dziewięćdziesiąt cztery zbiorowiska makrofitów. Wśród nich jest dwanaście gatunków ramienic, ponad siedemdziesiąt procent jezior o powierzchni ponad pięćdziesiąt hektarów. W ostatnich latach w jeziorach pojawiła się Lobelia dortmanna, niestwierdzana wcześniej, co może być skutkiem zmian klimatycznych. Bezkręgowce bentosowe jezior są reprezentowane przez sześćdziesiąt siedem rodzajów, w większości występujące także w rzekach. W jeziorach odnotowano dziewiętnaście gatunków ryb, blisko połowę gatunków stwierdzanych w polskich jeziorach. Faunę raków niemal w całości stanowią gatunki obce, głównie rak pręgowany. Najwyższy status ekologiczny jezior w województwie, a zarazem największą przeźroczystość wód odnotowano w Jeziorze Białym, Wigierskim, Busznicy oraz Płaskim koło Mikaszówki. Więcej o wodach w naszym regionie można przeczytać w monografii profesora Andrzeja Górniaka Wody województwa podlaskiego, wydanej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przez wydawnictwo Uniwersytetu w Białymstoku. Tekst przygotował profesor Andrzej Górniak, czytała Marta Gawina.